Dzień dobry, witam na kolejnym subiektywnym podsumowaniu branżowego tygodnia. Zaczynamy od wieści z Legionowa. Powstało tam pierwsze studio Pilates Reformer. Otworzyły je Małgorzata Perl, właścicielka Centrum Medycyny Życia Perła Pro i Małgorzata Prochownik. Trzymamy kciuki, życzymy wszystkiego najlepszego. Pora na kolejnego newsa z branżowego podwórka. Po 12 latach zarządzania klubem Pop Gym w Radomiu Łukasz Tuzimek zmienia stronę barykady. Od lutego pracuje dla takich marek jak Marbo Sport, Booty Builder oraz Upform. Będzie zajmował się sprzedażą oraz rozwojem tych marek. Trzymamy mocno kciuki i gratulujemy odwagi. I kolejna moim zdaniem ważna sprawa z naszego branżowego podwórka. Powstał Związek Zawodowy Trenerów Personalnych. A o co walczy? Przeczytam. Jedną z pierwszych inicjatyw związku jest petycja odnośnie zmian w umowach trenerów personalnych sieci klubów Zdrofit. Petycję online podpisało ponad 330 trenerów. Wiadomo, że związek jest już po pierwszych rozmowach z siecią Zdrofit. O reszcie będziecie mogli przeczytać na portalu fitnessmedia.pl. Zapraszam. 20 lutego odbyło się kolejne spotkanie z cyklu Technogym Clinic, tym razem zorganizowane w Omni Fitness and Spa, referencyjnym obiekcie marki Technogym w Warszawie. Zaproszeni na spotkanie goście, w tym menadżerowie klubów fitness, studiów treningu personalnego oraz hotelowych stref fitness bądź wellness, mieli okazję zapoznać się z nowymi technologiami, które Technogym wykorzystuje w swoich produktach, a także poznać nowe diagnostyczne narzędzie Technogymu, Technogym Checkup. A dziś, czyli w piątek, na zakończenie tygodnia, wizyta w nowym miejscu marki Emzo. Chcecie wiedzieć, czym jest Emzo? Otóż Emzo to ekskluzywne studio treningu personalnego i EMS. To również pomysł franczyzowy na biznes. I właśnie dziś w Warszawie ruszył taki projekt w domu mody Cliff. I to na tyle na dziś. Pozdrawiam serdecznie i życzę udanego, spokojnego weekendu. A ja wchodzę na matę, żeby poćwiczyć. Do usłyszenia. Do zobaczenia. A i jeszcze jedno. Zapomniałabym. Zapraszam Was już w poniedziałek na nową stronę fitnessu fitnessmedia.pl. Do zobaczenia, do usłyszenia.